Wiem, że pewnych rzeczy już nie zmienię. Ciągle szukam siebie, jest to droga przez ból i cierpienie. Wiele lekcji, a tak wiele jeszcze nie wiem. Nieistotne, kiedy rzeczy zaczynają mieć znaczenie. Coraz częściej się na siebie czuję zły. Czy nie widzę, czy nie myślę, już się sam powoli gubię w tym. Chcę dać światu tyle, ile dał ten świat mi. W czasach, kiedy w ludziach coraz mniej dobra i empatii. Poczekaj chwilę, zamknij oczy, pomyśl, o czym marzyłeś. Ile czasu mamy jeszcze, ile? Tego nie wiem, idę do przodu, przełykam ślinę i żyję. Nie przeżywam to myślenie, mi daje siłę. Wiem, że nie pozwolę sobie nigdy więcej. Teraz biorę sprawy w swoje ręce. To jest chyba ten czas i to miejsce. Chcę dawać dobro ludziom i w to wkładam całe serce. Poznałem radość, łzy, śmierć, narodziny, odwagę, strach, dumę, poczucie winy. Niebo to nie jest limit, życie to komediodramat, wszyscy w nim uczestniczymy. Poznałem radość, łzy, śmierć, narodziny, odwagę, strach, dumę, poczucie winy. Niebo to nie jest limit, życie to komediodramat, wszyscy w nim uczestniczymy.
28 lat, się czuję jak Terencjusz. Trochę przeszedłem i coraz więcej wiem już. Nic co ludzkie mnie nie ominęło, a scenariusz do życia to istne arcydzieło. Patrzę na ten świat i to jak stworzyli, jestem tylko rad, jak Skłodowska Curie. Nic bez powodu, wszystko co za nami, ale ciężko iść do przodu odwróconym plecami. Patrzę na niebo i widzę płaskorzeźby, upaja mnie sam widok i staję się nietrzeźwy. Oj tak. To wszystko tylko da mi siłę, każde doświadczenie, o które nie prosiłem. Niebo płakało, gdy musiałem polec, ale życie daje lekcje, życie to mój college. Opisuję to każdym swoim wersem, bo życie to Avi, a baśnie to Andersen.
Poznałem radość, łzy, śmierć, narodziny, odwagę, strach, dumę, poczucie winy. Niebo to nie jest limit, życie to komediodramat, wszyscy w nim uczestniczymy. Poznałem radość, łzy, śmierć, narodziny, odwagę, strach, dumę, poczucie winy. Niebo to nie jest limit, życie to komediodramat, wszyscy w nim uczestniczymy.